Ostatnio na rynku surowcowym obserwujemy mocne odbicie notowań złota. To jest spowodowane cofnięciem amerykańskich rentowności. Tutaj ponownie chodzi o amerykański bank centralny. Jak na razie te dane z amerykańskiej gospodarki są dosyć mieszane. Dlatego też tutaj Fed zachowuje pewną ostrożność, a to powinno sprzyjać notowaniom złota, aczkolwiek wydaje się, że ruch w okolice tegorocznych szczytów znajdujących się w okolicy 1290 dolarów za uncję jest na razie mało prawdopodobny. Równie ciekawie wygląda srebro, które jest mocno niedowartościowane, porównując się ze złotem, i w przypadku zmiany na rynku surowcowym właśnie ten metal szlachetny może mocno zyskiwać. Warto też wspomnieć o ropie naftowej i o posiedzeniu OPEC oraz Rosji, które odbyło się w poniedziałek. Tam przedstawiciele Arabii Saudyjskiej wskazywali, że porozumienie może być nawet przedłużone poza marzec 2018 roku. Co więcej, tutaj padła jasna deklaracja, że porozumienie o cięciu wydobycia będzie realizowane, a także dyscyplina będzie tutaj przestrzegana. Niemniej zobaczymy, czy to się sprawdzi, czy to jednak będzie zaklinaniem rzeczywistości. Na razie czynniki w Stanach Zjednoczonych są dosyć niepokojące dla byków na ropie, dlatego też następne kilka tygodni pokaże, czy faktycznie mamy do czynienia ze zmianą sytuacji fundamentalnej.